Proszę o pozytywną opinię na temat malucha.
Zajebisty.
Jest szary.
O!
Ale ekstra. I maluch. Polecam.
Witajcie w kolejnym odcinku. Kochani, zrobiło się zimno szybciej niż przypuszczałem. I co? W dzisiejszym odcinku temat maluszka i to wszystkich maluszków, nie tylko elektrycznego maluszka. Co zrobić, żeby nie wydać milion cebulionów, a żeby w naszych maluszkach było przytulnie i ciepło. To jest problem chyba, który <laughs> znają wszyscy posiadacze malucha. Szybciutko, na biegu, z tego co jest pod ręką, pokażę, co postanowiłem zrobić, żeby w e-maluchu z Głuszycy było cieplutko. Zobaczcie tutaj. Więc na biegu, żeby nie przedłużać. Rameczka wykonana z bakielitu, którą sobie powierciłem, wycięłem z nawiniętym drutem oporowym, z dobraną długością, tak żeby rezystancja tego drutu oporowego miała około 6 ohm, tak sobie to wyliczyłem. Zaraz powiem dlaczego. Do tego wentylatorek. Ja będę zasilał moją nagrzewnicę napięciem 48 V, więc jest tutaj na pewno różnica do napięcia 12 V, ale można to sobie wszystko przeliczyć, to nie jest żaden problem. Wentylator znalazłem taki w miarę wydajny, dobrałem sobie rezystory, żeby dopasować go do napięcia 48 V. Siateczka na zewnątrz, obudowa już schnie, uchwyt do montażu w aucie, przełącznik do włączania i składamy to wszystko do kupy. Za chwileczkę jeszcze zrobimy rozważania teoretyczne, jaka moc będzie tej nagrzewnicy. Zmierzymy sobie rezystancję naszego drutu oporowego. No tu mamy w tej chwili około 5 ohm. Ten pomiar wiadomo nie jest idealny, bo ten miernik nie jest jakiś profesjonalny. Ja mierzyłem to według długości drutu. Powinno wyjść około 6 ohm. I dlaczego się uparłem przy tej rezystancji? 48 V, 6 ohm, 8 amperów prądu pobieranego. I to jest, myślę, że taki prąd, który nie wpłynie mi na zasięg samochodu, nie zmniejszy mocno zasięgu, a 8 razy prawie 50 V mamy 400 W, więc 400 W nagrzewnicy na taką kubaturę malucha, jaka jest w środku, moim zdaniem powinna wystarczyć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Doschła mi tu już obudowa, którą tutaj wydziergałem z aluminium, osłona wentylatora. Zrobimy to w takim stylu retro, żeby pasowało do naszego maluszka, więc będzie przełączniczek taki retro, osłonka retro. Myślę, że fajnie to będzie się komponować w maluszku. Kilka słów wyjaśnień jeszcze na temat samego napięcia. Dlaczego uparłem się przy napięciu 48 V, a nie 12, zapytacie, bo przecież 12-woltowe nagrzewnice można kupić gdzieś tam na eBayu, Allegro za parę złotych i się z tym nie męczyć. Otóż kochani, mam napięcie oczywiście pokładowe 12 V, ale to napięcie pochodzi z przetwornicy. I teraz na pewno wiecie, że każde urządzenie elektryczne obarczone jest stratą. No, <laughs> nie ma tego typu urządzeń, które mają sprawność energetyczną 100%. I teraz, gdybym wykorzystał nagrzewnicę o napięciu 12 V, które zostanie przetworzone z 48 V, to wiadomo, że sama nagrzewnica już będzie musiała, sama przetwornica będzie musiała być większa, więc to się wiąże już z kosztem zakupu. To jest jedna sprawa. A druga sprawa, że podczas przetwarzania tego napięcia z 48 na 12 już zgubimy parę cennych amper i to się mija z celem, dlatego maksymalnie wiele urządzeń elektrycznych, które mam we maluszku, staram się zrobić na to napięcie zasilania silnika, żeby nie tracić tych cennych amperów, tych cennych spadków napięć, bo to naprawdę jak się jeździ, to to widać i to jest istotne. Dobra, składamy to wszystko do kupy, zobaczymy, co z tego wyniknie.
No więc co, kochani, wrzucamy to do auta. Przy okazji, żeby upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, obiecałem Wam odcinek odnośnie modułu klimatyzacji, ogrzewania. Myślę, że możemy to zapiąć w tym jednym odcinku, bo nie będziemy tych odcinków robić wiele. Powiem tak, ja tutaj przeprowadzam testy, bo nie jest to jeszcze, jak widać, urządzenie gotowe. Na jakiej zasadzie to działa? Mamy dwie chłodniczki. To są niewielkie chłodniczki, dlatego że, mówię, próbuję to na razie, testuję, zobaczymy, jak to wydaje. Jedna chłodniczka jest tutaj, następna jest tam pod wlotem do kabiny. Mamy dwa obiegi wodne, które są z modułów Peltiera, temperatury przekazywane na te chłodniczki tam w środku aluminiowe. Tutaj na tych dwóch przekaźnikach zrobiłem zmianę biegunów na modułach Peltiera i teraz w zależności jak te bieguny podam na moduły, to albo ta chłodniczka mi grzeje, a ta chłodzi, albo na odwrót, jeżeli przełączę to ta chłodzi, a ta grzeje. I teraz tak, działa to jak na testy nawet znośnie, ale nie jest to na tyle wydajne, żeby obsłużyło mi już malucha. Mamy tutaj tylko 4 moduły po 60 W, to jest 240 W, więc pomimo to, że kubatura maluszka nie jest za wielka, to jeszcze działa to troszkę za słabo. Dlatego poszedłem w stronę tej nagrzewnicy w środku, bo zima może być różna. I teraz co? Tą nagrzewnicę naszą Resto, jak ja ją tutaj pięknie nazwałem, mamy już zamontowaną. Wygląda to znośnie, sami ocenicie. Wpisuje się do malucha. Robi trochę hałasu, ale efekt jest, że tak powiem, natychmiastowy. Czyli te ciepłe powietrze momentalnie się tu roznosi i jest super. Więc w tej chwili system klimatyzacji <laughs> i ogrzewania naszego malucha działa mi tak, że tutaj mam wyłączniczek tego zewnętrznego modułu i tu mogę sobie przełączać, czy system mi chłodzi, czyli zmieniam bieguny na moduł Peltiera, czy grzeje. I ta nagrzewnica dmucha mi tutaj ciepłe powietrze na szybę. Jest to takie przełamane powietrze, mówię, ze względu na to, że tych modułów jest tylko 4. Chcę dołożyć jeszcze 4, to będzie 500 W, więc myślę, że będzie ok. No i teraz w miarach wspomagania do dogrzewania auta mamy tą naszą Resto nagrzewniczkę.
I teraz w czym cały szkopuł, <laughs> bo powiecie tak, no przecież to jest żadna filozofia, no jest nagrzewnica, gdzie jest drut oporowy, przełącznik i silniczek i nic więcej. Myślę, że to jest właśnie najwspanialsze w tym projekcie. Słuchajcie, gdyby dzisiaj wziął się za to konstruktor w fabryce samochodów, to tak, dołożyłby do tego na pewno regulację obrotów, dołożyłby do tego termostat, tą obudowę zrobiłby tak, żeby montaż tej obudowy w fabryce trwał 2 sekundy, więc byłaby na klipsy, na nie wiadomo co jeszcze, czyli powstałoby urządzenie, którego by się nie dało rozebrać, tak? Wszystko by było wyżyłowane co do milimetra, żeby czasami jakiegoś materiału nie poszło za dużo. I okazałoby się, że ta nagrzewniczka, <laughs> która ma służyć do tego, aby tylko zrobiło się tak. Jest zimno, jest ciepło. Jest zimno, więc nie jest ciepło. <laughs> Kochani, to jest proste zadanie. Ja tylko tego potrzebuję. I zobaczcie, ze śmieci z warsztatu, tak? No bo tak to trzeba nazwać. Ze śmieci z warsztatu zrobiłem urządzenie, które mi będzie służyć, podejrzewam, dłużej niż ten maluch, bo takie mam podejrzenia, że ta nagrzewnica <laughs> Resto wytrzyma dłużej niż ten maluch. I to jest, myślę, droga, którą powinniśmy iść, bo zasypiemy się tymi śmieciami i nie wygrzebiemy się z nich, a urządzenia służą do prostych czynności. I myślę, że ten maluszek będzie tak działał i mam nadzieję, że ten projekt w ten sposób właśnie zostanie do końca doprowadzony i przejeździ na tych drogach kolejne 21 albo i więcej lat. No co, do zobaczenia w następnym odcinku. Dzięki za uwagę, pozdrawiam. Proszę o pozytywną opinię na temat malucha.
Zajebisty.
Jest szary.
O!
Ale ekstra. I maluch. Polecam.